Zabezpieczenie instalacji wodnej przed bakteriami Legionella jest szczególnie istotne w przypadku budynków mieszkalnych, szpitali czy hoteli. W takich miejscach najczęściej może dojść do powstania epidemii. Bakterie z rodzaju Legionella przedostają się do układu oddechowego poprzez wdychanie wodnego aerozolu, czyli mieszaniny wodno-powietrznej. Bardzo efektywnym sposobem zwalczania legionelli jest metoda jonizacji technologią Bifipro za pomocą miedzi i srebra. Każdy system Bifipro jest zlokalizowany na początku instalacji wodnej na specjalnie przygotowanym bypassie. System Bifipro dozuje odpowiednie ilości jonów miedzi i srebra za pomocą wyseparowanych elektrod z czystego srebra i czystej miedzi, precyzyjnych przepływomierzy oraz dzięki komputerowi znajdującymi się w skrzynce sterowniczej. System Bifipro dozuje do wody precyzyjne ilości jonów miedzi i srebra. Dodatnio naładowane jony miedzi są przyciągane przez bakterie, wirusy i grzyby w wodzie w podobny sposób jak działa magnes. Jony miedzi osłabiają ściany komórkowe i integralność komórki jako całości, zwiększając porowatość błony. Jony srebra przenikają do wnętrza komórki, gdzie zaburzają procesy metaboliczne mikroorganizmu, prowadząc do jego śmierci. Z upływem czasu biofilm, w którym żyją bakterie, zostaje usunięty ze ścianek rur wraz z wapnem, żelazem i materiałem organicznym. Jony zabezpieczą również sieć przed skażeniem krzyżowym z martwych odcinków. Gdy tylko biofilm zostanie wypłukany, bakterie nie będą miały gdzie się dłużej rozmnażać. Holland Water opracowała Silco Sensor, za pomocą którego można zmierzyć dokładne stężenie jonów miedzi i srebra. Silco Sensor może być zainstalowany w dowolnym miejscu za systemem Bifipro lub być używany jako urządzenie podręczne. Każdy system Bifipro jest sprawdzany i serwisowany 4 razy w roku przez inżynierów Blue 50. Elektrody są czyszczone i w razie potrzeby również wymieniane. System jest monitorowany 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu za pośrednictwem łącza internetowego, co pozwala na okresowe przekazywanie ekspertyz, raportów oraz zaleceń. Oprócz oczyszczenia wody z biofilmu i bakterii Legionella, system Bifipro ma również inne zalety. Na przykład pozwala na obniżenie temperatury gorącej wody. Holland Water zapewnia więc bezpieczeństwo ludziom i środowisku. Ponadto system Bifipro jest w pełni certyfikowany zgodnie z polskim oraz międzynarodowym ustawodawstwem. Wykwalifikowani specjaliści Blue 50 pomogą Państwu w skutecznym usunięciu legionelli z instalacji oraz zabezpieczeniu sieci przed jej powrotem. Nie czekaj. Skontaktuj się z nami już dziś.